Istnieje kilka sposobów na prowadzenie treningu wdzięczności. Jest to m.in. prowadzenie dziennika wdzięczności, czyli słowo pisane. Można to prowadzić w określony sposób. Przygotowujesz sobie zeszyt, w którym będziesz pisać codziennie rano co najmniej 3 rzeczy, bądź wymienisz sytuacje, za które jesteś wdzięczny. Pisząc te rzeczy, czy przytaczając sytuację, koniecznie musisz czuć autentycznie wdzięczność, co opisywałem dokładnie w odcinku drugim. Oczywiście wypisanie w swoim dzienniku wdzięczności tych spraw samego rana jest kwestią umowną. Można to robić równie dobrze wieczorem czy po południu, jednak robiąc to rano nastawiasz swój umysł na cały dzień. Jest to tak zwane zjawisko torowania, czyli zjawisko polegające na wykorzystaniu określonego wzorca poznawczego w procesach doświadczania myśli oraz docierających do nas zmysłów. Mówiąc prościej, to zjawisko polega na nastrojeniu swojego umysłu do tego, aby widzieć świat w określony sposób. Jeżeli wdzięczność będzie praktykowana z samego rana, nastrajasz swój umysł na postrzeganie reszty dnia w kategoriach wdzięczności. Więc zachęcam do sprawdzenia tego zjawiska. Nic to ciebie nie kosztuje, pieniędzy żadnych nie musisz wydawać. Poświęć tylko trochę swojego czasu, który i tak prawdopodobnie marnujesz na często nieuświadomiony dialog wewnętrzny, który jest w tobie i do tego bardzo często negatywny. Zastosuj to świadomie i z pełną premedytacją. Wybór jak zwykle należy do ciebie. To jest tak proste, a zarazem bardzo trudne. Oczywistym jest to, że nie od razu cały dzień będziesz widział w kategoriach wdzięczności i nie będziesz ciągle szczęśliwy. Pamiętaj o tym, co mówiłem w odcinku drugim. Musisz przyzwyczaić swój mózg do określonego wzorca i zainstalować nowe przekonanie o postrzeganiu rzeczywistości, a zrobisz to poprzez powtarzanie danej czynności, czyli czucia wdzięczności. Dlatego ta droga jest trudna i mozolna. Zauważysz, że twoje myśli się dzielą. To znaczy raz będziesz czuć wdzięczność, natomiast po skończeniu praktyki możesz znowu poczuć ten straszny smutek i przygnębienie. Będzie się wydawać, że twój trening nic nie wnosi. Pamiętaj, nie jest to coś, co działa w ciągu 2 dni. Pomyśl. Pomyśl. Do tej pory twój umysł myślał głównie w kategoriach strachu, rozpaczy i zagrożenia oraz poczucia braku. Mogło to trwać przez kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Wytworzony w tobie nawyk takiego negatywnego myślenia sprawił, że stałeś się w tym wręcz mistrzem. Zmiana nastąpi, jednak wraz z czasem, więc nie możesz się poddać. Wracając. Dziennik wdzięczności w formie pisanej jest jak najbardziej ok. Może też to być aplikacja w telefonie, notatnik na laptopie czy dyktafon, a nawet fotografowanie dobrych chwil. Jednak jeszcze raz, pamiętaj o autentyczności w swoim odczuwaniu wdzięczności. Nie wystarczy tylko wpisać czy wypowiedzieć puste słowa. Musisz to czuć.
Tutaj wracam do odcinka drugiego. Jeżeli nie widziałeś, koniecznie obejrzyj. Tam jest wszystko wyjaśnione. Kontynuując, forma treningu wdzięczności, jaką ja wybrałem, będzie polegać na spontanicznym odczuwaniu wdzięczności. Co to znaczy? W ciągu dnia każdy z nas działa mniej więcej podobnie. Wstajesz rano, wypijasz kawę, myjesz zęby, idziesz do pracy, pracujesz, wracasz do domu. Jest to standardowy dzień większości ludzi na świecie. Pomyśl o tym, ile rzeczy czy sytuacji w ciągu dnia jest przez ciebie niedocenianych. Nawet zwykłe wypicie kawy. Poczuj tę wdzięczność za to, że mogłeś wypić tę kawę. Poczuj tę wdzięczność, że wstałeś rano z łóżka. Nie każdemu to było dane. Poczuj wdzięczność za to, że mogłeś skorzystać rano z toalety. Wbrew pozorom nie każdy ma możliwość wygodnie się rozsiąść u siebie w łazience i załatwić swoją potrzebę. To jest tak trywialne i proste, a zarazem trudne. Zamierzam właśnie wdrażać ten schemat w swoje życie. Robię to już 10 dni i z perspektywy tych 10 dni czuję, że mój mental trochę się poprawił. Zacząłem rozumieć, że nie jest tak tragicznie, jakby mogło się wydawać. Nie mogę się doczekać kolejnych efektów. Są momenty, że przygnębienie przybiera na sile, ale ja twardo mając wiedzę i rozumiejąc ten mechanizm, idę w kierunku wdzięczności. Pomyśl tylko, że jeżeli w zaledwie 8 dni zacząłem zauważać, że nie jest tak źle, gdzie mój umysł był ekspertem w wyszukiwaniu tych złych rzeczy, co może stać się za rok? Nie chcę pisać dziennika wdzięczności, ponieważ wiem, żeby to było dla mnie dodatkowe obciążenie czasowe. Czułbym presję związaną z tym, że muszę to robić. A to nie o to chodzi. Nie możesz czuć presji, daj na luz. Ta praktyka ma być dla ciebie, a nie ty dla niej. W celu lepszego zapamiętania o wykonaniu praktyki założyłem sobie na lewą rękę czerwoną bransoletkę. Skojarzyłem ją z pracą nad swoim nastawieniem do życia. Teraz widząc ją, przypominam sobie także o praktykowaniu wdzięczności. Możesz użyć budzika w telefonie, na przykład dzwoniącego co godzinę lub jakiejś innej przypominajki. Stworzenie określonego wzorca myślowego w sposób świadomy jest długim zadaniem, ale na pewno opłacalnym, bo na wszystko co dobre trzeba zapracować, a czas, gdy następują efekty, jest długi. Nagle zdarzają się tylko tragedie. Pamiętaj, w każdym z nas jest gigaczad. Wystarczy tylko go uwolnić. Kolejny odcinek wkrótce.